Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Chmielewski, Twój laryngolog Rafał Chmielewski z YouTube'a, rafałchmielewski.pl ze strony internetowej z bloga, zbudujswojaklinikę.pl i z nowego przedsięwzięcia, które dzisiaj rozpoczynam oficjalnie 1 września 2021 rozpoczynam coś, co nazywa się mediedu.pl. Jest to wydawnictwo, które założyłem, jak również sklep internetowy, gdzie będą dostępne materiały edukacyjne od lekarzy i fizjoterapeutów bezpośrednio dla pacjentów. W związku z tym, że do tej pory specjalnie nie byłem w stanie, przekopując internet polski wzdłuż i wszerz, znaleźć takiego kompleksowego zbioru materiałów edukacyjnych dla pacjentów medycznych, postanowiłem stworzyć coś, co będzie tą lukę łatało. Stworzyłem wydawnictwo pod adresem internetowym mediedu.pl, gdzie również będzie można zapoznać się z treścią, która tam będzie tworzona. Cele zasadniczo są dwa tego wydawnictwa. Po pierwsze, ja będę tworzył treści z laryngologii dla pacjentów, jak również będę zapraszał koleżanki, lekarki, fizjoterapeutki, kolegów lekarzy i fizjoterapeutów do tego, żeby dołączyli do mnie i razem ze mną tworzyli wspólnie materiały edukacyjne w postaci e-booków, czy w postaci wideo, czy w postaci innych materiałów, które będą dla pacjentów służyły temu, żeby poprawić ich wiedzę na temat poszczególnych rzeczy, które ich interesuje. Celem tego nadrzędnym jest to, żeby lekarska wiedza medyczna była czerpana od lekarzy i fizjoterapeutów, czyli od specjalistów medycznych, a nie od osób, które ogłaszają się, że poznały wszystkie tajniki wiedzy, że lekarze nie mają racji, że fizjoterapeuci nie mają racji, że oni odkryli tajny sposób, tajny składnik zdrowia i życia wiecznego i będą tutaj taką wiedzę upowszechniać. Ja chcę generalnie tworzyć treści w oparciu o moje doświadczenie, o wiedzę medyczną popartą dowodami naukowymi i chciałbym, żeby lekarze, którzy będą ze mną współpracowali, czy fizjoterapeuci, żeby również tworzyli treści w oparciu o tą wiedzę i nie była to wiedza tylko na zasadzie podejrzeń, przypuszczeń, tylko żeby to była wiedza potwierdzona. Każdy pacjent będzie się mógł na tej wiedzy oprzeć, a przeciw skorzystać z tego, żeby swoje zdrowie doprowadzić do maksymalnie dobrego stanu. Także to jest mój główny i nadrzędny cel. W tej chwili dwa e-booki są już napisane przeze mnie i jeden przez doktora Łasińskiego wspólnie ze mną. Dzisiaj też miałem informację właśnie, że pani doktor Barbara Chmielewska, notabene lekarz stomatolog, niezwiązany ze mną więzami rodzinnymi, napisała e-booka o zapobieganiu próchnicy u dzieci, co mogą zrobić opiekunowie i rodzice. Bardzo fajny, bardzo fajny materiał, bardzo ciekawy, bardzo pożyteczny i praktyczny, też poparty wiedzą naukową. To będzie dostępne w opracowaniu w najbliższym czasie w wydawnictwie MediEdu. To będzie coś, co będziemy tworzyć. Także dzisiaj rusza projekt. Mam dwie prośby do Was, moi kochani widzowie. Moja pierwsza prośba do Was, widzowie, jest taka. Jeżeli chodzi o pacjentów, zapraszam wszystkich do dołączenia do projektu, śledzenia informacji na kanale Twój laryngolog Rafał Chmielewski, do tego, żebyście zadawali mi w każdym możliwym systemie i medium, gdzie mamy kontakt ze sobą, żebyście zadawali pytania. Napiszcie do mnie na adres info@rafalchmielewski.pl Jakie treści edukacyjne, medyczne Was interesują, co chcecie usłyszeć, o czym chcecie poczytać w postaci głównie e-booków, co chcecie w postaci wideo obejrzeć, żebyśmy mogli te treści dla Was przygotować. Część materiałów prawdopodobnie uda nam się przygotować w formie bezpłatnej, część będzie do kupienia w sklepie i wydawnictwie mediedu.pl. To zobaczymy, jak to będzie zorganizowane, co będzie możliwe, ale na pewno tą wiedzę będziemy upowszechniać. Także bardzo Was serdecznie proszę, dajcie koniecznie znać pod tym filmem, jaka treść Was interesuje, jakie tematy, nawet możecie konkretne tematy i można powiedzieć, że zamówienia medyczne w cudzysłowie do mnie adresować. Ja spróbuję albo sam napisać taką treść dla Was, albo przygotować w zespole koleżanek i kolegów, którzy są doświadczeni w tym temacie, taką treść, żebyśmy mogli wspólnie tą treść Wam udostępnić. Natomiast koleżanki i kolegów lekarzy i fizjoterapeutów zapraszam i zachęcam do tego, żeby dołączyli do wydawnictwa, żeby pisali swoje książki. Po napisaniu przesłali mi je do wspólnej edycji. Przygotujemy to, zrobimy korekty, zrobimy redakcję. Zrobimy to tak, żebyście mogli mieć te e-booki w postaci bardzo przyjemnej do czytania, złożone i żebyśmy mogli naszym pacjentom tutaj tworzyć wspaniałe treści. Zachęcam Was do tego, żebyście wspólnie ze mną tworzyli najwyższej jakości edukacyjnej treści dla pacjentów, bo mam wrażenie, że tej edukacji takiej medycznej dla pacjentów jest wciąż bardzo mało na polskim rynku i chciałem tą lukę zdecydowanie tutaj przez swoje działania i przez Waszą współpracę z Wami wzmocnić i poprawić. Także dołączcie do mnie w tworzeniu treści edukacyjnych, piszcie książki, nagrywajcie filmy, dołączajcie, dzielmy się wspólnie tą wiedzą i myślę, że każdy pacjent, który skorzysta z Waszej wiedzy medycznej, będzie Wam bardzo wdzięczny i do Was będzie docierał każdymi możliwymi środkami, czy online'owo, czy offline'owo, będzie korzystał z Waszej wiedzy. Jak się dacie poznać od dobrej strony, jako profesjonaliści medyczni, będzie dołączał do Waszej, będzie prosił Was o pomoc medyczną i dołączy do Waszego zespołu, Waszych zadowolonych pacjentów. Dla mnie wielki dzień, wielki projekt rusza, sklep właściwie już ruszył, jest jedna pozycja na razie tylko dostępna w tym sklepie, ale to jest tylko początek. Dwa kolejne e-booki napisane czekają na skład, kolejny e-book jeszcze w redakcji też będzie niedługo składany, więc to są wszystko rzeczy, które się dzieją, które się toczą na bieżąco i mam nadzieję, że to wszystko będzie we wspólnymi siłami bardzo fajnie tworzone. Powstaną naprawdę rzeczy, które do tej pory w tym polskim internecie nie było, także zachęcam, dołączcie, budujcie razem ze mną polski internet taki, jaki on powinien być docelowo. Zachęcam Was serdecznie i dziękuję Wam za uwagę. Rafał Chmielewski z tej strony, pozdrawiam serdecznie.